Cześć, witajcie na kanale TOGO, ja jestem Morden i dziś krótka etiuda o maczecie od L K W w trzech aktach. Słuchajcie, niezależnie o której wersji kolorystycznej będziemy mówić, to z kodem maczeta L K W macie piętnaście procent zniżki na tą maczetę na togo kropka com kropka p l. Teraz w pierwszym akcie przyjrzyjmy się wymiarom naszej maczety. Słuchajcie, pytaliście sporo o suwmiarkę. Ta suwmiarka ma ponad pięćdziesiąt lat, jest po przejściach, ale jest bardzo dokładna, sprawna. Jest to pamiątka po moim dziadku, więc lubię ją używać. Jeżeli weźmiemy sobie teraz naszą maczetę, jak widzicie, mamy dwadzieścia pięć i pół ostrza. Rękojeści tutaj z tym do laniarda mamy czternaście i pół. Niecałe czterdzieści jeden. Suwmiarka będzie nam pokazywać dwa i pół milimetra, czyli mamy do czynienia z maczetą raczej cienką. Słuchajcie, mamy tutaj fajną skórzaną pochwę, wytłoczone L K W. Fajnie, że nie jest na klips, tylko jest na zwykły knopek. I jak widzicie, mamy taką samą maczetę, po prostu w innym kolorze. Nasza maczeta z pochwą waży nieco ponad pół kilograma. zero trzynaście waży samo pochwa, więc macie takie zadanie matematyczne. Możecie w komentarzu napisać, ile waży maczeta. Jeżeli wam wyszło zero trzydzieści sześć, to znaczy, że wam dobrze wyszło. Jak widzicie, druga waży zero trzydzieści siedem. Oczywiście mamy tutaj otwór na laniarda, konstrukcja naszej maczety full tang i oczywiście, jak widzicie, tu mamy logo L K W i rękojeść wykonana jest z mikarty. Bardzo fajnie, dzięki temu nasza maczeta będzie siedzieć w ręce. Także myślę, że nawet, y, ja na przykład bym sobie tutaj założył jimping, ale chyba jestem zboczony na tym punkcie i ten jimping bym dawał wszędzie. Maczeta jest na tyle cienka, tyle lekka, że tak naprawdę może służyć nam jako dość duży nóż. I myślę, że taki zestaw na przykład, y, z małym folderkiem i dużą maczetą doskonale może nam się sprawdzić do wszystkich zadań. Tutaj dzięki temu, że to narzędzie naprawdę nie waży dużo, pół kilograma razem z pochwą, możemy sobie go używać w zasadzie jak noża. Możemy sobie zrobić taki zestaw maczeta i mały nożyk. Stal, z której wykonano naszą maczetę, to pięćdziesiąt H F. Maczeta ta raczej będzie z tych lżejszych i mniejszych, co ma dla niektórych plusy i minusy. Ja jako duży chłop generalnie preferuję trochę cięższe maczety, ale też widzę zastosowanie dla tej. Myślę, że ona doskonale sprawdzi się dla osób trochę niższych. Myślę, że świetnie w tej maczecie odnajdą się kobiety czy nasze dzieciaki, nastolatki, takie, które jeszcze nie dysponują Pełną siłą dorosłego mężczyzny, że tak to powiem może, co jest mało dokładne tak naprawdę, bo dorośli mężczyźni też mają różną siłę. Ja z tego, co używałem tej maczety, to naprawdę przy takich trochę grubszych patykach, yy, grubszych niż ten palec, muszę użyć trochę za dużo siły, gdy, kiedy tą maczetę mam, która waży powiedzmy osiemset sama maczeta, czyli pół kilo więcej niż ta, jest trochę dłuższa, to mogę trochę mniej siły włożyć, zrobić tylko zamach i maczeta zrobi dla mnie dużo roboty. To jednak jest bardziej duży nóż i mała maczeta niż maczeta taka w wyobrażeniu tego europejskiego. Myślę, że ona bardziej będzie zbliżona do maczety z Ameryki Południowej. Ok, zobaczmy, jak ona nam się sprawdzi tutaj właśnie z takimi gałęziami, które dookoła tutaj leżą. Jedna podstawowa rzecz, jeżeli pracujemy narzędziem, nie robimy tak. Ona nam może gdzieś tu zjechać, możemy się zranić. Chcemy być bezpieczni, pracujemy po drugiej stronie. Tak samo tu mamy jakieś miejsce, w którym możemy sobie popracować. Zawsze pracujemy od siebie, tak żeby było bezpiecznie. Słuchajcie, zobaczymy nieco grubsze niż mój paluch. Bez problemu. Tu już jest większa średnica, idzie. O, tu na dwa. Dwa centymetry. Średnica bez większego jakiegoś wysiłku udało się go ciachnąć. Zmieńmy trochę miejsce i poszukajmy może grubszego patyka. Mamy tu nasz patyk. Jak widzicie, było to na jakieś cztery i pół, cztery z hakiem. Także to już na kilka uderzeń. Słuchajcie, dlaczego pracujemy rękawicami? Jak widzicie, ja w ogóle się nie skaleczyłem z tą maczetą, ale już mam krew na rękach. Już gdzieś tam coś się wydarzyło, co generalnie jest mało komfortowe. Oczywiście jeszcze, jeżeli chodzi o sam uchwyt, sam chwyt maczety, jeżeli będę ją trzymał w, w rękawicach, to oczywiście będzie mi się ją lepiej trzymało, nie będę tak czuł kolejnych uderzeń. Tak wam mówiłem, że dla mnie ta maczeta jest nieco za lekka, ja bym preferował nieco cięższą. To oczywiście jeżeli ktoś ma mniej siły, mówimy o osobie młodej, czy na przykład filigranowej kobiecie, to dla niej za ciężka maczeta też będzie niedobra, też nie będzie w stanie pracować. <laughs> Tak samo jak rękawice, tak samo pamiętać, żeby pracować narzędziem takim jak maczeta od siebie. Jeżeli tniemy w jakiś tam sposób, krzesamy gałęzie, to tak, żeby duży pień odgradzał nasze nogi, tętnice udowe, w ogóle tak, żebyśmy nie uderzyli siebie, nie zranili nikogo. Zawsze używamy głowy, a jak widzieliście, rękawice mogą się przydać, nawet tutaj kilka tych gałęzi no już sprawiły, że gdzieś tam się przeciąłem, zraniłem. No niestety, tak to wygląda. Tak samo przy użyciu naszej maczety Jeżeli będę uderzał w tym miejscu, a tym, tutaj będzie dłuższa dźwignia, im dalej, zresztą tu mamy taki fajny brzuszek, który do tego służy. Jeżeli będę korzystał z całej długości mojej maczety, to ma to wszystko sens. Drobne gałązki, maczeta bez użycia siły. Jak widzicie, oczywiście możemy łupnąć. Chodzi o to, że narzędzie, które jest ostre, niech ono sobie będzie ostre i warto nie używać siły, żeby narzędzie pracowało za nas, a nie my za narzędzie. Słuchajcie, no maczeta D L K W, jak widzieliście, sprawdza się w terenie znakomicie. Myślę, że jeżeli szukacie lekkiego, wytrzymałego narzędzia wykonanego w Polsce przez rzemieślnika, co warto podkreślić, to oczywiście z kodem maczeta L K W dostaniecie jeszcze piętnaście procent zniżki na togo kropka com kropka p l. Pamiętajcie też, że nasz kod, y, TOGO E D C, tak jak nazwa naszego kanału, działa na latarki Suprabeam, na akcesoria Outdoor Edge, na wszystko od Bokera, na plecaki Gregory. Także myślę, że, y, warto korzystać z kodów, zwłaszcza że zbliżają się święta. Można zrobić prezent sobie lub komuś. Mamy kalendarz, kalendarze adwentowe i oczywiście dodajemy skarpety bożonarodzeniowe, y, do wszystkich noży Civivi, WeKnife i Suncut. Także myślę, że jest w czym wybierać. Jeżeli szukacie maczety lekkiej, niedużej, wytrzymałej, tak jak mówię, wykonanej z fajnych materiałów przez polskiego rzemieślnika w Polsce, maczeta D L K W, świetny wybór, mnie nieźle leży w ręce, aczkolwiek preferuję duże maczety, ale jakbym podszedł do tego jak do dużego noża, dorobiłbym sobie tylko jimping i myślę, że mógłby to być mój nóż. W ogóle piękna złota polska jesień. Jeżeli potrzebujecie rozpalić ognisko, nakrzesać trochę gałązek na rozpałkę, przygotować drewna, nie macie w swoim plecaku miejsca właśnie na mm, dużą siekierę czy coś takiego. Takie małe narzędzie, lekkie, które nie utrudni Wam podróży, czy to przy pasie, czy przy plecaku przytroczone. Myślę, że naprawdę warte rozważenia. Ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia na szlaku.